Cześć, witam wszystkich, z tej strony Corangar. Chciałbym was zaprosić na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Risen. Więc w tym odcinku nareszcie udamy się do przywódcy bandytów w mieście. Więc dostałem cynk, że ów przywódca bandytów znajduje się gdzieś ukryty w tym domu rozpusty, że tak się wyrażę. Więc pogadajmy z właścicielką. Potrzebuję informacji chyba, o to chodzi.
I do need information.
I'm all ears.
Jaka jest sytuacja w mieście? Gdzie znajdę kapitana Estebana w mieście? Czyżby to? Nie, nie to. Pewnie, że nie to. Kogo musimy się spytać, żeby dostać informację o przywódcy? Powiem wam, że ja doskonale wiem, gdzie jest wejście, jakie się uruchamia, ale chciałbym to załatwić tak fachowo. Tak, żeby z kimś pogadać. I żeby ten ktoś nam powiedział. Dlaczego nikt nie mówi nic? Dobra, Sonia, bez ceregeli. A, potrzebuję dziewczyny na noc. Może to o to chodzi? Hops.
So if I was a customer, who would you recommend to me?
Chociaż na pewno nie.
Olga's over there. She's a lovely girl. Very friendly and extremely flexible. And behave yourself, understand? I don't want to hear any complaints.
No, może po tylu ciężkich misjach sobie odpoczniemy, prawda? Dla wszystkich tych, którzy grali w Gothiki, wszystkie części. Pamiętacie, że w dwójce była dokładnie taka sama opcja w tamtym burdelu, że można było się przespać z którąś z miejskich dziwek. I tam uruchamiał się taki filmik, taka cutscenka, w którym to nasz bohater, prawda, zajmował się daną dziewczyną. I tutaj, z tego co pamiętam, zostało to wykastrowane i po prostu wygląda to tak.
I paid Sonia for your services.
I understand what a man wants. You're an explorer, am I right? An adventurer. Come conquer my continents, lover.
Tak, i zamiast scenki, w której to nasz bohater używa sobie,
Did I take you to a few places you've not seen before?
zostało to wszystko pominięte i już jest po sprawie.
Yeah, you could say that.
I wonder why I haven't seen you before.
No, więc to jest na spory minus.
I've seen many things. Things that are unseen by most. I'm psychic.
I haven't been here long.
And you don't plan on staying long, right?
No.
Dobra.
It can...
Thank you.
O, otrzymałem żart.
No. Wiecie, no nie mówię tu o jakiejś minigierce, w której bym musiał rytmicznie naciskać jakiś klawisz, żeby wiadomo, co się działo. Ale fajnie by było, jakby była jakaś scenka filmowa, w której to na podobieństwo do Gothica dwójki nasz bohater tam zajmuje się tą panną. No ale cóż, zrezygnowali z tego. Nie wiem, może zrezygnowali, bo bali się, żeby musieli wypuścić grę od 18 lat, a tak to jest od 16, nie wiem sam. Dobra, więc nikt nam nie powiedział, ani Sonia, ani nikt inny o tej kryjówce, więc sami sobie ją odgadniemy. Zdaje mi się, że to był przycisk. Hops, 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 klik, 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 klik. Nie ma przycisku. Może ty wiesz? Nie wiesz. To był przycisk? Wiem, że za którymś obrazem był przycisk. Musi być, musi być. No hej, aż zerknę w misję. Ho, ho, ho. Mapa wyspy więziony pod Warto zdobyć miasto. Perły dla danych, jeszcze porozmawiać z szefem bandytów w mieście. Kapitan ludzi Dona w mieście znajduje się podobno w magazynie za burdelem Soni. Na zapleczu burdelu Soni jest mały magazyn, tam go znajdziesz. Dobrze. Ha, na zapleczu. Widzicie? Może po prostu wypadł mi z głowy... Wypadł mi z głowy fragment jeden. Na zapleczu, tak? Ale ten budynek jest tak duży, że nie wiem, gdzie on ma zaplecze. Ale on się łączy z tą willą. Aha. To jakby jeden wielki budynek. Przynajmniej zbudowany ściana w ścianę. I nie widać tutaj żadnego zaplecza. Sami widzieliście, obeszłem dookoła i nic. Zaplecze. Wydaje mi się, że to jest zaplecze. A problemy znowu, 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 znowu. A czas leci nieubłaganie. Dobra, wiecie co, żeby nie przedłużać, ja zrobię cięcie i kiedy już się z tym uporam, to do was wrócę.
Zatem, jak sami widzicie, Skorodo, kapitan bandytów, jest w magazynie w burdelu Madame Soni. Sekretny przełącznik za obrazem w łazience otworzy drzwi do tego tajnego pomieszczenia. Za obrazem w łazience. Po tych baliach z wodą zgaduję, że to jest łazienka. Więc mamy tutaj dwa obrazy. Wyklikałem już ten jak się masz, ale tego jeszcze nie klikałem, tego drugiego. Więc sądzę, że teraz powinno zadziałać. Klik, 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 klik. Jest! No. Więc po małych kłopotach w końcu się udało. Zatem możemy już ruszyć. To jest ten Skorodo.
What are you doing here? What do you want?
I'm here to support.
And I should trust you? Why?
A co sprzedajesz? Co robisz tu w magazynie? Gdzie prowadzi tamto przejście? Możesz mi zaufać. Tak, na samym początku powiemy, możesz mi zaufać.
You can trust me. I'm on your side.
So, you are the castaway that has been helping my men in the town.
Tak jest.
I am.
Why didn't you say so right away? You've done good work, and for the right side.
Wiem, dzięki. Czy jest jakiś artefakt, który szczególnie cię interesuje? O, może chodzi o te 3 złote misy.
Is there an artifact you're especially interested in?
Three, actually.
Tak jest.
Three very valuable bowls made of gold.
No i widzicie, jak się wszystko ładnie układa.
They're circulating here in the town.
Zaraz mu je oddamy i będzie wszystko dobrze.
Get them for me and it's worth, say, 600 gold coins.
I dostaniemy 600 sztuk złota.
But that's only if you bring me all three.
Dobra. Zdobędę dla ciebie 3 złote misy.
I'll get you these 3 golden bowls.
Good.
Tak się składa, że mam je przy sobie.
Once you have them, bring them to me.
Ach, proszę, oto twoje 3 złote misy.
Here are your 3 golden bowls.
That was a job well done. And here is your gold. You have exceeded expectations.
Co sprzedajesz? Właśnie, może ma coś ciekawego.
What are you selling?
Antiques, golden ones, things brought in by the refugees.
Wszystko legalne, jasne.
All legit. I have provenance for all of them.
Ach, pohandlujmy trochę.
Let's trade.
Niezbyt dużo ma tych rzeczy. A, kusza +1. Ej, no. No co mogę kupić? Najwyżej trochę wytrychów. A sprzedać ci mogę to, to i to. W ilości takiej. Tutaj nic, tutaj też nic, tutaj też nie chcę nic sprzedawać. Pochodni mogę połowę ci sprzedać. Jedną patelkę.
Kość razy 3. Złoty świecznik. Chociaż może na... <clears throat> Przepraszam, grypa. <coughs> Znaczy nie grypa, tylko kaszelek. <clears throat> No. Dobra, sądzę, że tyle. Dokonaj wymiany. Jakbym chciał, to bym sprzedał więcej, ale nie chcę. Dobra. Kim jesteś?
So who are you?
I hear you're someone to be trusted, that you're no friend of the Order and the Inquisition.
Who you, man?
Neither am I. I look after the Don's affairs in Harbour Town. My job is to know everything and to lay the foundations so the town will once again be ours.
Cała władza w ręce Dona. Świetnie, zadanie wykonane. O, jak przemycasz artefakty z miasta? Don mnie wysłał, to o tym Donie powiemy mu na sam koniec. Jak zamierzacie odzyskać miasto? To jest ciekawe. Nie przepadasz chyba za wojownika, bla, bla, bla. Inkwizytor może tu trochę pomagać, uważaj. Oho. Jak zamierzacie odzyskać miasto?
How are you planning to retake Harbour Town?
First, we need to have enough resources to drive the Order out. When Esteban gives the sign, we'll attack.
Oho.
And largely thanks to you, that won't be too much longer. Just imagine the Inquisitor's face when he finds out.
Dzięki wykonanej przez ciebie pracy białe szaty tracą kontrolę.
We managed to complete all the tasks you gave us.
I o to chodzi.
The Inquisition is losing its grip. The people will see that. They will bend with the breeze when the Don returns. Well done. Take this as a token of the people's thanks.
Co dla mnie, masz prezent?
Carry on, and we'll push the Inquisition out and rule as the people of the island would wish.
No, pół tysiąca tylko. Myślałem, że jakiś pancerzyk. Nie przepadasz chyba za wojownikami zakonu w mieście.
I take it you're no fan of
A, to wiadomo.
For now, that's two.
Inkwizytor może tu trochę pobyć.
the
Which, but for now.
Don mnie wysłał. Mam zdać mu raport o tutejszej sytuacji.
Don sent me. I'm to report to him on the situation here.
Really? And we need babysitting, do we? Why should I believe you've talked to Don Esteban?
Why would I lie?
There are 1,000 reasons.
I proved my loyalty in the camp, rooting out people who weren't loyal to the Don. If you want, ask him.
If you've proved your loyalty to him, who am I to question it?
So, you will send a report to the Don.
He's always keen to know what's going on here. I'll give him a full report. You can take that and a package to the Don.
Jak przemycasz artefakty z miasta?
How have you been smuggling artifacts out of town?
A tunnel. It leads outside the walls.
No i właśnie tutaj dowiadujemy się o tajemniczym przejściu.
As long as the White Robes don't discover the exit, we can come and go unseen.
I see.
Co teraz?
So, what do we do next?
Someone has to go to the Don's camp and tell the Don about the positive situation here. The Don has been waiting an age for this. Unfortunately, it has taken longer than planned, and telling him is, of course, a job for you.
Of course it is.
Deliver this package to the camp, with kind regards from Skordo. The Don will be pleased.
And what will your task be?
I'll hold the fort here. Keep everything under control.
Dobra, zabiorę twoją paczkę do Dona.
I'll take your package to the Don.
Excellent. Here it is. And here is the key for the door over there. It leads to the secret tunnel out of Harbour Town. Don't get caught, or we're all going to hell. And hurry. We've lost too much time already.
Then let's not lose any more.
Tak, więc teraz z jedną z głównych misji jest pójście do Dona w obozie na bagnach. Jednak my w tym odcinku tego nie zrobimy, zajmiemy się tym w następnym odcinku. A, nie będę ich okradał. Pomyliłem drzwi. A teraz jeszcze trochę zabawimy w mieście i postaramy się wykonać możliwie jak najwięcej misji, które pozostały. Tak, między innymi powiemy Patty, że udało nam się znaleźć wyjście z miasta. Och, jak ja dawno nie byłem na zewnątrz. Dobra. Więc <laughs> znowu się powtarzam. Jabłko. Trzeba pójść teraz do tego całego Hernandeza, czy jak on tam się nazywał? I powiedzieć, że nie ma złotych mis i żeby wypuścił Olafa. Ale zanim to przejdziemy się tutaj. Jestem ciekaw, co tutaj jest. Jakiś kufer, nie będę ich okradał. Schody na górę. Przełącznik. O, jestem ciekaw, co tam może być. O! Bardzo sprytnie. Aha, czyli to Don sobie to wybudował. Więc w razie jakby coś się działo, to ma tajemny tunel. Bardzo sprytny.
No. Dobra. Co do tego poszukiwacza skarbów.
About this treasure seeker.
Sprawa z Carrasco i złotymi misami już jest załatwiona.
The business with Carrasco and the golden bowls has been dealt with. You can let the prisoner go.
Oh, is that so?
I tracked down the people who had the bowls, but they sold them to smugglers, so they'll be miles away by now. Looks like Carrasco failed to stop the smugglers.
Are you sure?
Jestem pewien.
Absolutely.
Well, I suppose there's no point in wasting food on Ulf then. We've more to be worried about than some bowls. Wait here. I'll get him.
Okej.
Hey, send the prisoner out here.
Olaf. Kimkolwiek nie jesteś, przyłaź tu. O, idziesz już. Chodź, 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 chodź. I dziękuj, że cię uratowałem.
Well, you're not a member of the Inquisition, and you don't look like a fighter.
I'm not. I'm a treasure seeker.
Poszukiwacz skarbów.
Ruins searched, tombs emptied, valuables recovered. Pockets lined.
Jesteś poszukiwaczem skarbów, dobrym chociaż?
My brothers.
You're one. You all.
And we know. No, we can't.
Aha, czyli to jest jeden z trzech braci, bliźniaków. Dla kogo pracujecie?
Who do you...
We're free agents.
Wiadomo, że dla Dona.
We work for whoever pays the most.
Tak, wolni strzelcy akurat.
Pay us, we'll. You think? We've seen.
Aha. Jakiej pracy szukasz?
We're not. If you have.
O, możesz mnie czegoś nauczyć?
Can you teach me anything?
I can show you how to prospect for ore with a pickaxe.
I thought you were a treasure seeker.
Hacking into a hit.
Nie, nie chcę się uczyć, jak szukać rudy. Wydostanę was z miasta.
I'll get you out of town.
You sound like you take pride in your work. I like that.
Czy twoi bracia nie powinni wiedzieć, co planujemy?
Shouldn't your brothers know what we're planning?
Yes. Tell them to come to our meeting point. They'll know where I mean.
Oho, dobrze. Przyślę twoich braci na umówione miejsce spotkania. Ale przedtem inkwizycja da ci spokój.
The Inquisition is letting you go.
Nice work. Can't say I'm sad to be leaving this dingy hole. One hole to another, though. How do we get out of this town? I'll go down to the harbor quay and find my brothers.
Powiem wam, że nie wiem, czy w tym odcinku wyrobię się z wykonywaniem wszystkich misji, które zostały w mieście.
Once you can get us out of town, come and find us. But make sure the way is really clear, okay?
Więc chyba w następnym odcinku, zanim wybierzemy się do Dona, też będziemy musieli troszeczkę
We're not too fond of being led into traps. Catch you later.
pochulać w mieście. Dobrze, przyślę twoich braci na umówione miejsce spotkania.
Okay, I'll tell them to go there.
Great. I bet they're drinking themselves into a stupor in the Gutters Tavern or on the harbor quay.
Okej, więc musimy pójść do dwóch kolesi. Jeszcze tylko zerknę, jak oni się nazywają. Poślij braci Olafa, Dytara i Drika na miejsce spotkania. Mapa zadania. A więc jeden jest tu, drugi jest tutaj. Dobra, czemu nie? No cóż, albo po prostu odcinek będzie wyjątkowo długi i wykonamy go teraz. Bo to też jest pomysł. <clears throat> Bo widzę, że chyba zbliżam się do 20 minuty, tak mi się zdaje. I już powinienem kończyć. Ale strasznie, kurczę, chciałbym już w następnym odcinku wyruszyć do Dona. Więc sam nie wiem. Ale ponura pogoda, ja pierdzielę. Sid, powiesz mi coś? A ty, złodziejko pierścieni, też mi nic nie powiesz. Ale grzmi. Grzmi. I on musi być w tej knajpie całej. Jest. Przysyła mnie Olf, masz się z nim spotkać w umówionym miejscu.
Ulf sent me. You're supposed to rendezvous at the meeting point.
Great. So he's okay. Thanks for the message. I'll see you around.
No, trzym się. Ty mi coś powiesz? Nic ciekawego. Więc pozostaje jeszcze tylko Dytar i on jest w tej knajpie, która się znajduje na przystani. I tam jest też Patty. I Patty przy okazji też powiemy, że znamy wyjście z miasta. Tylko na samym początku załatwimy sprawę z Dytarem. Twój brat Olf mówi, że masz się z nim spotkać w umówionym miejscu.
Your brother, Ulf, wants you to go to your meeting point.
Thanks. I'm on my way.
Okej. I zanim my się tam wybierzemy, jeszcze porozmawiamy z Patty. Co do twojego ojca, mogę coś powiedzieć?
About your...
Słyszałem, że twój ojciec jest piratem.
I...
Well,
Don't tell.
Tak, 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 tak,
do I can.
Were you...
tak.
I asked. I didn't.
Oh?
Z miasta można się wydostać przez magazyn na zapleczu burdelu Madame Soni.
There's a way out of town through the storeroom of Madame Sonia's brothel.
Really? Wouldn't have thought that that witless sop would have the guts. She's a woman who likes to keep the bed warm on both sides of the argument. Still, you have the Ring of Truth, and I haven't had any better leads. I'll meet you at Sonia's. You can show me this tunnel before you can think of any reward.
O, hejas. Mapa wyspy. Też możemy się przejść do Nelsona i spytać się, czy w końcu raczył już nam narysować tą mapę. Sądzę, że tak, bo minęło sporo czasu i chyba zdążył narysować już nam to dzieło. Także to jest odcinek wykonywania misji. Czy skończyłeś już mapę?
Is the map done? I've come for the map.
And I finished it.
Okej, świetnie.
If you want it, pay me and it's yours.
Poproszę mapę.
Yes, I'll take it.
Take good care of it. Maps are works of art.
Dobra, więc mamy już mapę całego świata. Dzisiaj nie będę do niej zaglądał. Zajrzymy do niej w następnym odcinku. Paczka dla Dona, perły dla damy, wszystko co uzdrawia. Pierścień Nelsona i wszystko co jest wszyte do ziemi. Tak, więc zrobiliśmy możliwie wszystko, co było do wykonania w mieście. Reszta misji wymaga wyjścia poza miasto, bądź też umiejętności otwierania zamków na najwyższym poziomie. Tak, więc na samym początku przejdźmy się do tych chłopaków i powiedzmy im, gdzie jest wyjście, a potem porozmawiamy z Patty i zakończymy odcinek. Co do waszej ucieczki z miasta.
About you escaping town.
Powiedziałem twoim braciom, żeby tu przyszli.
I told your brothers to come here.
Thanks. I appreciate it.
Okej, wiem, że to doceniasz. Skoro już wszyscy trzej tu jesteście, możecie opuścić miasto.
Now all three of you are here, you can leave town.
Just tell us how, and we're out of here.
There's a secret tunnel in the back storeroom of Madame Sonia's brothel. It leads right out of town.
Right. We'll meet in the storeroom. Then you can show us this tunnel. See you there.
O, chaos. Więc jeszcze tylko przejdźmy się do Patty i możemy śmiało kończyć odcinek. Patty, Patty, Patty. A z tobą nie możemy pogadać?
I can't help you anymore.
Nie. Sonia siedzi cicho. Ale gdzie jest ta Patty? Czyżby ona weszła już w ten tunel? Zdaje się, że chyba tak.
Jest.
Right, so let's see this tunnel.
Ha. Sprawdziłem, wyjście z tunelu jest czyste.
I've checked. The way out of the tunnel is clear. It leads outside the town walls.
I'm impressed. And not a question of a reward yet. I don't have cause to say this often, but thank you. I promise, once I've found what I'm looking for, I'll return the favor.
Podziękowała nam.
I'm going to head for the beach outside the town, see what I can find. Got to start somewhere. I'll be there for a little while. Just in case you get the urge to look for me.
Okej, ale misja się nie uaktualniła chyba. No, chłopaki.
About you escaping town.
Droga przez tunel jest czysta.
I've checked it. The path through the tunnel is clear.
Okay, let's check it out, boys. Once we get outside, we'll probably make camp on the beach outside the town's walls. So, if you're in the market for treasure seekers, you'll know where to find us.
On the beach, right?
We'll hit the road now. Good luck with whatever it is you're up to in this island.
Okej, więc pomogliśmy sporej grupie ludzi.
People have been using the tunnel without my permission.
Och.
It's not a thoroughfare.
Skoro ma do nas pretensje, że tak
Won't happen again.
It better not.
wypuszczamy ludzi bez jego zgody.
That tunnel is our lifeline.
Yeah, I've got that.
Ale dobra, musieliśmy to zrobić. No. Więc sądzę, że to wszystko jak na ten odcinek. I tak on wyszedł dosyć długi, więc nie ma co go przedłużać jeszcze zbytnio. W następnym odcinku udamy się do Dona i będziemy dalej posuwać fabułę do przodu.
I don't know anymore.
Tak, więc żeby nie przedłużać. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.